Halo, halo, dzień dobry kochane istoty. Dzień dobry w kolejnym poranku z Irbis. Weekend mamy za sobą, kolejny poranek jeszcze wciąż letni, jeszcze do końca lata nam odrobinę czasu. Korzystajmy z tej przestrzeni, nie zapominajmy, że jeszcze lato jest z nami, choć aura pogodowa niekoniecznie o tym przypomina, to jeszcze możemy się zanurzyć w ostatnim oddechu lata i te ostatnie zanurzenia mogą jeszcze nam przynieść bardzo wiele przyjemnych i wspaniałych chwil, w których odnajdziemy możliwości dla nas samych. Ja po głębokim zanurzeniu w wodzie, tuż po wschodzie, przybywam do Was z tematem przyjemności. Taka refleksja ostatnio do mnie przychodzi i ta woda także mi o tym przypomina, że z przyjemnością jest tak, że im więcej mamy takich e, przekonań, które mówią o tym, że nie zasługujemy, że mm, może lepiej, żeby ktoś z czegoś skorzystał niż my sami, jesteśmy w stanie oddawać, poświęcać się i rezygnować z przyjmowania. Te wszystkie nakładki, te wszystkie przekonania, te wszystkie rzeczy, które nam kiedyś wmówiono, ciągle nam przeszkadzają w przyjmowaniu, takim najprostszym w świecie przyjmowaniu. Przyjmo-, od, począwszy od przyjmowania słowa, które jest miłe, które jest przyjemne, które jest często też o nas, w komplemencie, bądź po prostu w takim dobrym geście, słowa, które swoim ciepłem nas porusza i dotyka. I nie jest to słowo zakłamane, czy słowo, które ma intencję, żeby coś od nas wyszarpać, albo żeby się, powiedzmy tak przysłowiowo, podlizać. Tylko takie po prostu zwyczajne słowo, które przybywa do nas od tak, ni stąd, ni zowąd, kiedy idziemy z kimś, e, na przykład jesteśmy na spacerze i nagle po prostu w grupie osób rozmawiamy o różnych rzeczach i ktoś mówi nam coś miłego o nas, coś zachwycającego, że na przykład przenik, że na przykład jak dobrze jest ciebie słuchać, Takie, taka prosta rzecz, albo jak ładnie się uśmiechasz, twój uśmiech powoduje, że jest mi miło, albo yy, dzisiaj świetnie wyglądasz. Takie proste rzeczy, które, które są wokół nas. Albo naprawdę jest ci bardzo dobrze w tej fryzurze. Takie rzeczy, które niby są a, Oczy, niby są takie y, małe, a zarazem są takie duże, kiedy mamy masę na sobie y, nakładek. A co dopiero, kiedy ktoś nam jeszcze powie więcej takich rzeczy, to zaczynamy się troszeczkę um, trochę migać. No co ty, no daj spokój, takie tam. Albo zrobimy coś dla kogoś, a ten ktoś jest nam bardzo wdzięczny i nam dziękuje, a my, a nic takiego, drobnostka, nie ma za co dziękować. A przecież tak naprawdę jest, bez względu na to, co zrobiliśmy, jeszcze druga osoba czuje wdzięczność i ta wdzięczność jest w, w sercu tej osoby, to czemu nie przejmujemy tej wdzięczności? Nie przyjmujemy, zamykamy, zamykamy tą kurtynę, daj, daj spokój, to taka drobnostka. Nie ma za co, ale przecież jest. Jest, dlatego że skoro w tej osobie budzi się taka radość i wdzięczność, taka nawet czasami ulga, takie czasami drobna rzecz, jaką wykonujemy, która dla nas jest może i z perspektywy właśnie tych nakładek niczym, dla tej osoby może być czymś bardzo dużym. I pozwalajmy sobie na przyjmowanie tego. Dziękuję. Nie mówmy, nie zanurzajmy się w tej takiej, takim odcięciu, a daj spokój, no co ty. A jeżeli ktoś jeszcze nam ofiarowuje jakiś prezent za to, taki drobny, bo chce wyrównać energię, chce nam pokazać, że jest naprawdę wdzięczny, to także się wzbraniamy. A jeszcze prezenty, które otrzymujemy bez okazji, bez urodzin, imienin, jakichś tam świąt, rocznic i tak dalej, są dla nas jakimś takim, ale jak to? No, bez sensu, nie? No, nie musiałaś, nie musiałeś, no, co ty się wygłupiasz? Albo ktoś przychodzi do nas w odwiedziny i w takim geście, wprawdzie mamy takich wiele, wiele, takich wiele e, tradycji, powiedzmy, że jak do kogoś przychodzimy na nowe mieszkanie, to wypadałoby dać prezent. Nie, nie musimy tego robić. Jeżeli dajemy z czystości serca, to jest to naprawdę wspaniałe. Kiedy chcemy się wymieniać tą energią w takim darze wymiany, w tako, właśnie to nie jest nawet dar, tylko takie spłynięcie w wymianie, to naprawdę zasila obie strony. I jeżeli y, mamy to takie nie z przymusu, nie z tradycji, nawet jeżeli ta tradycja jest dla nas ważna, ale czujemy, że to jest w sercu, to otwierajmy się i przenikajmy się w tej wymianie. I jeżeli mamy ochotę coś komuś dać, to po prostu to zróbmy. Ale z drugiej strony też nauczmy się przyjmować te wszystkie dary, które do nas przychodzą. Zarówno te materialne, słowne, te gesty, te czułe słowa, te słowa, które dają nam nawet opis nas samych. W widzeniu w oczach możemy drugiego człowieka się nieustannie przeglądać. Przyjmujmy to. Przecież jeżeli ktoś widzi w nas piękno, W jakiejkolwiek formie. I nawet jeżeli pięknem tego nie nazywa, tylko używa różnych zwrotów do tego, żeby opowiedzieć, jak czuje, jak nas odbiera, jak sprawiamy, że, że świat wokół nas staje się wyraźny i pełen kolorów. Bo my to, kochane istoty, sprawiamy, tylko trzeba zechcieć to zauważyć, a przede wszystkim przyjąć. I kiedy zaczniemy przyjmować i się w tym rozgaszczać, o ile to jest, o ile sobie pozwolimy, ciągle to pozwolenie, to staje się, stajemy się bardziej tacy, w takiej, stajemy się w takiej lekkości, w takim poruszaniu, w tym przepływie i zaczynamy czuć z tego przyjemność. A kiedy ta przyjemność się w nas rozgaszcza, to jest więcej w nas radości, otwartości i więcej możliwości na sięganie po te wszystkie historie, które są wokół nas. Przyjmowanie daje możliwość po prostu rozkoszowania się przyjemnością. Tą drobną i tą dużą. Przyjmujmy te komplementy, przyjmujmy dobre słowo, przyjmujmy dary, prezenty, nawet te bez okazji. Nie, mu, nie, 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 po co, nie. Zostawmy już to. Zostawmy, że, że ciągle się wzbraniamy przed tym, co do nas przychodzi. Bo jeżeli się wzbraniamy tutaj, to jak mają przyjść te duże rzeczy, które tak, na które tak bardzo czekamy? Skoro kiedy ktoś nam daje kwiaty i czy jesteśmy mężczyzną, czy kobietą, bo to nie ma znaczenia, czy jesteśmy osobą niebinarną. Jeżeli lubimy kwiaty, to pozwólmy sobie na to. Nie wzbraniajmy się. Po prostu przyjmujmy. Przyjmujmy te drobne dary, które do nas przychodzą, by mogły przyjść do nas te większe. Nauczmy się cieszyć przyjemnością. Nie, że kiedy leżymy sobie na stole do masażu, to myślimy, ojej, ojej, muszę jeszcze pobiec tam i zdążyć, zdążyć to zrobić. A może już za mną czeka ktoś inny, może by, a może by tak naprawdę moja osoba partnerska lepiej by z tego skorzystała. W sumie tej osobie by się to też przydało. Popatrzcie, uruchamia się w naszej głowie masę, masę jakichś takich zasiek, które mówią, a nie przyjmuj tego, zupełnie, zostaw to. Przecież ktoś może z tego skorzystać lepiej. A skąd o tym wiemy, czy ktoś skorzysta z tego lepiej? Wiemy na pewno, że taki komunikat w naszej głowie mówi nam, ty nie umiesz, kochana istoto, z tego skorzystać.
Dlaczego? Dlaczego wciąż chcesz biec dalej i dalej, kiedy masz swoje tu i teraz? Więcej, pozwalajmy sobie na te przyjemności sami. Stwarzajmy sobie te przyjemności. Zobaczmy, czy przyjemność jest już w nas taka rozgoszczona. Taka, o, jestem, mm, jak mi jest dobrze. Czy raczej, a jeszcze muszę coś zrobić, a ktoś by naprawdę lepiej skorzystał, a w sumie to jest bez sensu, po co ja to robię, przecież mogłabym w tym czasie, mogłem, mogłem i mogło w tym czasie zrobić milion innych rzeczy. Marno, marnuję ten czas. Zróbmy sobie przyjemność i przyjmijmy ją od siebie i od innych. Zróbmy sobie takie spotkanie z przyjemnością, kochane istoty. Spróbujcie zrobić sobie spotkanie z przyjemnością. Tą, która jest tak wzbudzana przez inne istoty i tą, którą możemy wzbudzić sami. I zobaczmy, jak oby, oba te warianty w nas wibrują i o czym nam mówią. I czy naprawdę mamy otwartość na przyjmowanie. Przyjemność mówi nam piękną historię o przyjmowaniu. I zobaczmy, w jakim miejscu jesteśmy. O czym nam mówi przyjemność? Co chce nam powiedzieć? I na ile pozwalamy se, sobie na to, by była w nas. Kochane istoty, zobaczcie dzisiaj, gdzie jest w was przyjemność. Czy ją wpuszczacie? Czy raczej trzaskacie drzwiami? Czy przenika was i czujecie jej miękkość i ciepło? Czy raczej mówicie, dobra, dobra, jesteś niewygodna? Zobaczcie, czy ta przyjemność wpuszcza przyjmowanie, a przyjmowanie możliwości. Zobaczcie, o czym jest. Tymczasem życzę Wam wspaniałego dnia, celebracji dnia, który daje kolejne i kolejne chwile, w których jest możliwość na doświadczenie. Doświadczajmy i transformujmy. Transformujmy to, co w nas cały czas wibruje i prosi o uwagę. Kochane istoty, wznoszącego dnia. A jeżeli to, co do Was mówię, w jakiś sposób Was inspiruje, zatrzymuje i powoduje, że się na chwilę zastanowimy nad sobą i zastanawiacie się nad sobą, postawcie mi kawę, a ja rozgoszczę się w tym aromacie. Niech energia wymiany płynie na każdym poziomie. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym poranku z Irbis.